Odkąd po raz pierwszy otworzyła te swoje małe oczka, zawsze byłyśmy razem. Radość jestem. Riley.
Nasza maleńka, promyczku ty nasz.
Było cudownie. Mm, no przez całe trzydzieści trzy sekundy.
Smutek jestem.
Mm, bidulka. No weź się ciut, może ja się tym zajmę.
Takich emocji jeszcze nie było.
W centrali robiło się coraz ciaśniej.
Nie podoba mi się ten smrodek dzióbki.
Przed wami odraza. Pilnuję Riley, żeby się nie zatruła.
Brokuły!
Weź, udław się!
To gniew.
Ostry skręt! A, nie!
A to strach. Tak jakby prywatny ochroniarz Riley.
Nie, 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 nie!
Tu mamy jej wspomnienia. Głównie miłe, jak widać. Co się stało? Smutna!
Dotknęła wspomnienia!
Wszystko w porządku?
A bo ja wiem, chyba spoko.
Radocha, zrób coś!
Staram się.
Fundamenty! Mogę już sobie przekląć?
Tego lata.
To co my zrobimy?
Nie działa, dlaczego nic nie działa?
Słuchajcie, no nie jest dobrze. Radość wiedziałaby, co zrobić.
Gdzie jesteśmy?
Pamięć długotrwała Riley.
Naprawimy to. Musimy wrócić do centrali.
Bez mapy nie da rady.
Trochę więcej wiary!
Przecież wierzę, że się zgubimy w tych kulkach.
Ale widoki, co? Kraina wyobraźni? Fabryka snów! Znam ją, znam ją, ale ona ma grzywę. Byłaś genialna w przygodach tęczowej wróżki. Na razie. Kocham cię!
Odkryjcie świat,
Chodźcie na przytulaski!
który nie mieści się w głowie.
Mam dość! Nie, nie, nie oddychamy. A! A!
Musisz znaleźć w sobie optymizm, zabawić się trochę.
Jestem straszna.
Ale nie.
I wnerwiam was.
Popracujemy nad tym.
Cud, że udało nam się przeżyć. Jak dla mnie dzień pierwsza klasa. To ma dzisiaj urodziny!
Trzymaj się!
O, gdyby radość tu była!
W głowie się nie mieści.
Mrozi mózg!
Wkrótce w kinach.